Choć budżet gminy Chrzanów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok niewątpliwie był najważniejszym punktem obrad grudniowej sesji, to podjęto decyzje także w kilku innych ważnych sprawach. Chrzanów kwotą blisko stu pięćdziesięciu tysięcy złotych wesprze funkcjonowanie Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego, a ściślej finansowanie wynagrodzeń dla dyżurnych tego centrum. Takie wsparcie jest przekazywane przez wszystkie gminy z terenu powiatu proporcjonalnie do ilości mieszkańców danej gminy. Ponadto radni zagłosowali na tak w kwestii finansowania dodatkowych patroli policyjnych na terenie gminy Chrzanów. W przyszłym roku miasto przeznaczy na ten cel osiemdziesiąt tysięcy złotych. Przekazano też blisko pięćdziesiąt osiem tysięcy na odławianie dzikiej zwierzyny.
Zadanie polega na odławianiu zwierząt, które migrują na tereny zamieszkałe i tam stwarzają niebezpieczeństwo dla mieszkańców oraz na udzielaniu pomocy zwierzętom rannym. Zadanie realizowane jest przez powiat chrzanowski przy współudziale finansowym wszystkich gmin. Tym rozporządzeniem ministra środowiska dzik się pojawia, natomiast tą uchwałą problemu dzików nie rozwiążemy, proszę Państwa, z dwóch powodów. Pierwszy to jest występowanie w Polsce afrykańskiego pomoru świń, czyli A S F u. I w związku z tym Inspekcja Weterynaryjna absolutnie zabrania odłowu, bo to się wiąże z relokacją. W takiej sytuacji, gdybyśmy relokowali zwierzę, a okazałoby się, że jest chore, zarażone, no to powiększamy obszar występowania choroby. Natomiast kolejnym problemem jest to, że gminy nie mogą przeznaczyć środków finansowych na odstrzał interwencyjny. Zresztą sytuacja jest Państwu doskonale znana, zresztą mamy najświeższą interpretację Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie, która wręcz zabrania wydatkowania środków na ten cel przez gminy.
Podczas grudniowej sesji zdecydowano także o przekazaniu aportem do spółki T B S gminnych działek.
To są działki gminy znajdujące się przy skrzyżowaniu ulicy Pogorskiej z ulicą Kalinową. W sumie ten teren obejmuje sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Wartość tego terenu wyceniana została przez rzeczoznawcę na kwotę blisko dwa miliony dwieście tysięcy. Taka jest wartość tego terenu. Wniesienie aportu do spółki umożliwi spółce, my za ten aport oczywiście nabędziemy udziały. Natomiast wniesienie tego umożliwi spółce podjęcie dalszych działań w kierunku zabudowy tego terenu pod budownictwo mieszkaniowe.
Na tym terenie mają powstać dwa bloki mieszkalne wraz z lokalami usługowymi.